Na rysunku przedstawiono trzy miejscowości A, B, C zlokalizowane na trójkącie prostokątnym. O tej samej godzinie z miejscowości A wyrusza zastęp harcerzy do miejscowości C i porusza się z prędkością 4 km na godzinę, a z miejscowości B do miejscowości A wyrusza drugi zastęp harcerzy i on porusza się z prędkością 2 km na godzinę. Musimy ustalić, o jakiej godzinie odległość między tymi zastępami harcerzy będzie najmniejsza. Jeden zastęp wyrusza tutaj, to jest zastęp tropicieli, to nazwijmy sobie literką T położenie tego zastępu tropicieli na tym odcinku AC, a ten drugi zastęp harcerzy to kosarze, no to też sobie zaznaczmy na przykład literką K ich położenie. Każdy zastęp porusza się ze swoją prędkością, ten idzie z prędkością 2 km na godzinę, a ten tu porusza się z prędkością 4 km na godzinę. No i łatwo sobie wyobrazić, że będzie taki moment, w którym te zastępy będą możliwie najbliżej siebie, czyli ta odległość będzie najmniejsza. No na samym początku odległość między nimi wynosi 15. Jeżeli ten zastęp dojdzie do końca, a ten jeszcze nie dojdzie, no bo ten potrzebuje 5 godzin, żeby dojść do końca, idzie z prędkością 4 km na godzinę, więc 20 na 4 to 5 godzin potrzebuje, żeby dojść do miasta C. Natomiast zastęp kosarzy po 5 godzinach przejdzie 10 km, a do miasta A ma 15, czyli jeszcze będzie w drodze, gdy ten dojdzie do końca, no i wtedy odległość między nimi będzie większa niż 20 km. Będzie się zmniejszała, zmniejszała i na końcu, jak już oba zastępy dojdą do swojego celu, to ta odległość będzie wynosiła 20 km, czyli więcej niż na samym początku. Więc albo ta najmniejsza odległość jest zaraz na samym początku, czyli wynosi 15, albo jest gdzieś po drodze. Czyli możemy powiedzieć, że będziemy rozpatrywali te przemieszczania się tych zastępów harcerzy w okresie, jaki potrzebuje ten zastęp tropicieli na przemieszczenie się z punktu A do punktu C, czyli to nasze T będzie należało do przedziału od 0 do 5, czyli od 0 do 5 godzin rozważamy tę sytuację. Tu gdzieś powinno być to nasze minimum. Będziemy chcieli zapisać sobie w zależności od tego czasu t, jaki upłynie, odległość, w jakiej są te dwa zastępy od siebie. To będzie nasze d od t, ta odległość. Jak ją zapisać? Będziemy do tego potrzebowali te dwie przyprostokątne, czyli odległość, jaką przejdą tropiciele oraz odległość, jaka zostanie do przejścia kosarzom. Może nazwijmy sobie jedną przyprostokątną przez x, drugą przyprostokątną przez y, no i zapiszmy wzory na te dwie długości. Łatwiej będzie zapisać wzór na y. Możemy napisać, że y to się równa prędkość tropicieli to 4 km na godzinę, więc prędkość razy czas 4 razy t to będzie ta odległość, na którą oni się przesuną po czasie t. Natomiast x to będzie 15 km cała ta trasa, minus to, co przejdą kosarze. Idą z prędkością 2 km na godzinę, więc przejdą drogę długości 2 razy czas. Łatwo wyznaczyć ten wzór na drogę w taki sposób, że patrzymy na jednostki kilometry na godzinę razy godziny dają kilometry. Czyli stąd wnioskujemy, że wzór jest prędkość razy czas równa się droga. No to tak dla przypomnienia, jeżeli byśmy nie pamiętali, jakie są zależności pomiędzy drogą, czasem i prędkością. No dobra, to gdy mamy już x i y, to możemy zapisać wzór na długość naszej przekątnej, na odległość między tymi zastępami. D od t to się równa pierwiastek z sumy kwadratów, czyli pierwiastek z y kwadrat to będzie 4t do kwadratu plus x kwadrat, czyli 15 minus 2t do kwadratu. To się równa, upraszczamy ten wzór. I możemy jeszcze zapisać, przypomnieć, że rozpatrujemy go dla t należących do przedziału od 0 do 5. Możemy napisać, bo 20 na 4 to się równa 5, czyli po 5 godzinach tropiciele dojdą do celu. No i teraz, żeby znaleźć minimum tej funkcji, to możemy klasycznie albo policzyć pochodną tej funkcji, albo zauważyć, że tak naprawdę minimum tej funkcji to będzie minimum tej funkcji kwadratowej, która jest pod pierwiastkiem. Pierwiastek jest funkcją rosnącą, czyli nie wpłynie na minimum tego, co jest pod pierwiastkiem. To, co jest pod pierwiastkiem, na pewno jest nieujemne, bo to jest suma dwóch kwadratów, więc nie musimy dodatkowo sprawdzać, kiedy to jest większe od zera. Wiemy, że zawsze tak jest, bo takie wyrażenie zawsze będzie dodatnie. No, może spróbujmy policzyć pochodną, bo to będzie pochodna funkcji złożonej. To będzie troszeczkę większe wyzwanie, ale nie znowu jakieś takie bardzo duże, ponieważ pochodna z pierwiastka to jest 1 przez 2 pierwiastki. To można byłoby napisać, że to jest 1 przez 2 pierwiastki z tego, razy jeszcze pochodna funkcji wewnętrznej. To może zamiast pisać 1 i tutaj razy, znowu takie wyrażenie, to od razu wciągnę do licznika. Pochodna funkcji wewnętrznej to będzie pochodna tego, to 2 razy 20, czyli 40t. Napiszmy 40t. No i dalej będzie minus pochodna tego, czyli po prostu minus 60. No a pochodna z 225 to 0. No i teraz patrzymy, kiedy taka pochodna się zeruje. Napiszmy, że d' od t jest równe 0, wtedy i tylko wtedy, gdy licznik się zeruje, czyli 40t minus 60 jest równe 0, a tak jest wtedy i tylko wtedy, gdy t jest równe 60 na 40, czyli 6 czwartych, czyli 3 drugie. Zatem po czasie 3 drugie i tutaj jednostki oczywiście godziny, będziemy mieli ten moment, kiedy te zastępy harcerzy będą siebie najbliżej. Tak nam się wydaje, ale jeszcze musimy sprawdzić, czy oby na pewno, czy to przypadkiem nie jest jakieś maksimum. To znaczy, czy nasza pochodna zmienia znak z minusa na plus w tym miejscu zerowym. To koniecznie trzeba sprawdzić.
Znak pochodnej będzie zależał tylko od licznika. To jest funkcja liniowa o miejscu zerowym 3 drugie. Jest to funkcja rosnąca, bo przed t jest współczynnik dodatni, czyli wygląda tak. Czyli rzeczywiście zmienia znak z minusa na plus, czyli w 3 drugich funkcja d od t będzie miała swoje minimum. No oczywiście to miejsce zerowe należy do naszego przedziału, tu moglibyśmy formalnie napisać, że należy do dziedziny, musimy to sprawdzić. I nawet moglibyśmy obliczyć tę minimalną drogę, podstawiając do tego wzoru pod t 3 drugie. No ale nas o to nie pytają, nas pytają, o której godzinie odległość między harcerzami będzie najmniejsza. No to można napisać, że odpowiedź do zadania jest taka. Wyruszyli o 9, a półtorej godziny później będą najbliżej. Czyli 9:00 plus półtorej godziny to jest 10:30. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu.